Cześć, nazywam się Ania Powierza. W Kurierach mam zaszczyt i ogromną przyjemność grać Monikę Lubaszek. To jest siostra Tomka i siostra Janka. Jest właścicielką wielobranżowego sklepu Słoiczek. A gdzie jest ten nowy? Spóźnia się znowu? Wyłączył telefon.
O i tak do niczego się nie nadawał, dwie lewe ręce.
Lepszy taki niż żaden. Gdzie ja teraz do roboty kogoś znajdę?
Trzeba ogłoszenie powiesić.
Dość tego, wynocha z mojego sklepu!
Bo co? Bo monitoring tu jest i zaraz policję wezwę.
Jest bardzo dzielną kobietą, chociaż jest to samotna matka i wychowuje nastoletniego syna. Halo, synek, co tam? Tylko szybko, bo jestem zajęta.
Pamiętasz, że mam niedługo wycieczkę szkolną? Muszę kupić buty i plecak, a nie mam nic na karcie.
No ale przecież robiłam ci przelew niedawno.
Mamo, kiedy to było? Miałem wydatki.
Ale dlaczego ty dzwonisz do mnie tylko wtedy, kiedy potrzebujesz pieniędzy? Zazwyczaj stara się robić wszystko dobrze, chociaż nie zawsze jej to wychodzi. Może też być czasami irytująca. Bardzo rozwydrzyła swojego syna Damiana, chociaż trzeba jej oddać, że przynajmniej ma tego świadomość.
A Damian to mógłby się do roboty wziąć i pomóc trochę, a nie tylko ręce po pieniądze wyciąga.
On w tym roku maturę ma, musi się uczyć.
O pani Moni.
Nowy serial telewizji Puls Kurierzy. Już od poniedziałku 13 marca w tygodniu o 20 na Pulsie 2.